Czy mamy już w tej chwili jakieś, nie wiem, możliwości prawne, na przykład gdyby któregoś dnia fundusz hipoteczny dom po prostu zniknął?
Sama umowa dożywocia, ona daje bardzo duże bezpieczeństwo dla seniora. To bezpieczeństwo to właśnie taki skutek, że gdybyśmy my jako fundusz zaprzestali wypłacać świadczenie klientowi, to sąd może taką umowę unieważnić. I wtedy fundusz pozostaje bez nieruchomości, a świadczenia, które otrzymał senior, no on nie ma obowiązku ich zwrócić.
A czy fundusz może na przykład sprzedać taką nieruchomość obciążoną prawem dożywocia?
Prawnie tak, jest to dopuszczalne. My nie mamy takiego celu, nie zamierzamy tego robić, ale znowu prawo zezwala na coś takiego, z tym, że osoba, podmiot, który nabędzie taką nieruchomość, nabywa również to zobowiązanie, czyli ma obowiązek wypłacać tej osobie dożywotnio to samo świadczenie na tych samych warunkach, na których my się zobowiązaliśmy je wypłacać.
Jeżeli dziadek zmarł, a my na przykład chcemy jednak odkupić od państwa tą nieruchomość, czy istnieje taka możliwość, że zapłacimy za ten okres na przykład, który dziadek pobierał rentę od państwa, no i wtedy odzyskamy swoją nieruchomość.
Taką możliwość dopuszczamy, z tym, że chcemy, żeby ta możliwość była zdefiniowana już w momencie zawierania transakcji, bo wtedy jest nam po prostu łatwiej przygotować samą umowę.
Zapytaliśmy również samych emerytów, co sądzą o odwróconej hipotece i czy skorzystaliby z takiej formy podreperowania budżetu.
Jakbym była sama i nie miała komu mieszkania zostawić w sensie potrzeby dzieci, zdecydowałabym się bez wahania.
Ale w tej chwili własne mieszkanie zostawia pani rodzinie.
W tej chwili jeszcze jesteśmy w dwójkę z mężem, także jeszcze tymi dwoma emeryturami sobie jakoś radzimy, bo to jest łatwiej gospodarować, ale z jednej emerytury byłoby ciężko. Także gdybym była w sytuacji takiej, że byłabym sama, to na pewno bym się zdecydowała na takie rozwiązanie.
To wszystko zależy za ile.
No właśnie. I co w pani przypadku? Jak to za ile wygląda?
W moim przypadku to za ile? To ja bym otrzymała 200 zł miesięcznie. Nie wiem, na co by to starczyło, ale ani na leki, ani na życie. I opieka. Tu nie gwarantuje się żadnej opieki, ani lekarskiej, ani jakiejkolwiek. Ten człowiek jest zostawiony sam sobie. Dostaje 200 zł, papaj, my cię nie znamy. Więc to jest nieludzkie, to jest wręcz okrutne. To jest zabieranie ludziom tego, co mają najcenniejsze w starszym wieku.
To jest ich biznes, ale nie nasz.
Wolę to mieszkanie sprzedać, tak jak mówiła poprzedniczka, pójść do pensjonatu z tą gotówką. Jestem człowiekiem, a nie dziadem, który z łaski dostaje ochłapy jakieś, prawda, i przeprasza, że żyje.
Dla samotnych osób, które nie mają rodziny, nie mają tego, i jest to jakieś rozwiązanie. Ale dla osób, które mają jakąś rodzinę, mogą to mieszkanie przekazać, to uważam, że to jest troszeczkę takie, wie pani, no, <laughs> płytkie. No. Ktoś bierze dużo więcej niż daje.
Czy mieszkanie, na którym zawarta jest ta odwrócona hipoteka, może być wynajęte, czyli czerpiemy sobie podwójne zyski z wynajmu i od państwa z funduszu?
Tak, nasza umowa, jedyne ograniczenie, jakie w tym zakresie wprowadza, to konieczność poinformowania nas o tym, że będzie osoba trzecia przyjęta na mieszkaniu.
Kwota jest stała, rozumiem.
Ona jest waloryzowana co kwartał, czyli jest powiększana, ale nie ulega...
Czyli może ulegać powiększaniu, a pomniejszaniu?
Nie ma takiej sytuacji, chyba że powstaną jakieś nagłe zdarzenia, na przykład senior zdewastuje to mieszkanie, a my będziemy musieli doprowadzić to mieszkanie do jakiegoś stanu używalności, to wtedy możemy seniora obciążyć takim remontem.
Weźmy pod uwagę dom, często trzeba wymienić dach, bo przecieka, zalewa to mieszkanie. To kto pokrywa koszty na przykład wymiany tego dachu?
My badamy stan techniczny nieruchomości przed zawarciem umowy. Jeżeli są wymagane jakieś remonty, jest to uwzględniane w wycenie. Czyli jeśli, żeby utrzymać stan nieruchomości w stanie zapewniającym dobry komfort życia dla seniora, to my po pierwsze staramy się przekonać seniora, żeby on wyremontował to mieszkanie, ten dom przed dokonaniem wyceny. My dodatkowo również pomagamy finansowo seniorom w doprowadzaniu nieruchomości do dobrego standardu, do dobrego stanu, bo z góry już po zawarciu umowy senior może otrzymać pewną kwotę, która jest potrzebna właśnie chociażby na remont, na jakieś większe wydatki początkowe. I seniorzy zdają sobie z tego sprawę, że czasami warto zainwestować po to, żeby docelowo otrzymywać miesięcznie wyższe świadczenie. A jeśli nie ma takiego remontu, no to jest to uwzględnione w tej wycenie i tym samym tworzy się, dokładnie, tworzy się dla nas pewna rezerwa na pokrycie tych kosztów.
I świadczenia są niższe. Kto decyduje się na taką odwróconą hipotekę?
Przede wszystkim osoby dobrze wykształcone, czyli można powiedzieć, że w tej chwili, no, nie bałbym się tego słowa, że to wręcz elita, to są naukowcy, profesorowie, doktorzy. Są to osoby w większości, wbrew pozorom, które mają spadkobierców. Są to osoby, które mają dzieci.
Nie są to osoby samotne.
Nie są to osoby samotne. Są również i osoby samotne, ale w większości są to osoby, które mają rodzinę.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Osoby, które zdecydują się na odwróconą hipotekę, na pewno mogą liczyć na dodatkowe pieniądze oprócz emerytury. Wybór należy do państwa.